Witam was serdecznie, moi drodzy. Zmarli nawiedzili nas ponownie tego roku. Dziś porozmawiamy z jedną z nich, która powie nam, jak cudownie jest mieć nową noblistkę, Han Kang. Podzieli się też z nami myślami człowieka z zaświatów. Ezoterycznie sprawdzimy, jak człowiek zmienia się pod wpływem nieskończonego przepływu energii, która płynie przez nas wszystkich i która zamyka nas w kręgu życia. Dziś przywrócimy do świata żywych ikonę polskiej literatury, Wisławę Szymborską. Dzisiaj porozmawiamy ze zmarłą. Mniej więcej w taki sposób y, widzi się obecnie radio Off Kraków, Kraków Off, y, jakoś coś takiego, y, które postanowiło za pomocą sztucznej inteligencji wskrzesić Wisławę Szymborską, która nie żyje od dwunastu lat, jeżeli dobrze liczę. I ten ruch, jak może wiecie, spotkał się z bardzo dużą krytyką wielu osób ze świata literatury i nie tylko. W mediach ogólnie zawrzało, że jak tak można, że to nieetyczne, że to straszne, że w ogóle dokąd ten świat zmierza. Dziś przeczytamy sobie ten wywiad, który został wygenerowany za pomocą A I. Przekonamy się razem wspólnie, czy jest faktycznie o co się oburzać. No i na koniec wyrażę jakieś takie swoje zdanie odnośnie tego, jak to wygląda, a jak wyglądać powinno albo nie powinno. Zapraszam. Tak więc pozostając w naszym halloweenowym stylu, wyprodukowane przy użyciu A I, Wisława Szymborska o Literackiej Nagrodzie Nobla dwa tysiące dwudziestego czwartego i literaturze koreańskiej. Mamy komunikat, że wszystkie treści zostały wygenerowane i tak dalej. Emilia Nowak. Dzisiaj mam ogromną przyjemność rozmawiać z jedną z, wyjąt- z jedną z wyjątkową postacią polskiej literatury, noblistką Wisławą Szymborską. Nie mam pojęcia, czy błędy, które zdarzają się w tym tekście, a zdarzają się, czy te błędy zostały y, zostawione w ten sposób tak, żeby praca sztucznej inteligencji była, powiedzmy, czysta, bo nie wiem, czy pytania od Emilii Nowak też zostały wygenerowane przez A I, bo mamy informację, że wszystkie treści na tej stronie zostały wygenerowane przez wsparcie sztucznej inteligencji, więc chyba wypowiedzi Emilii Nowak też.
Ale jeżeli mówię nieprawdę, to mnie poprawcie w komentarzach. W każdym razie, jeżeli to tak nie miało być, jeżeli człowiek jakiś miał to poprawić, a nie poprawił, no to są błędy w tym tekście. Pani Wisławo, jestem zaszczycona, że mogę z panią porozmawiać, zwłaszcza że temat dotyczy Literackiej Nagrody Nobla dwa tysiące dwudziestego czwartego, którą otrzymała koreańska pisanka Han Kang. Ciekawi mnie, jak pani ocenia tę decyzję i jakie ma pani przemyślenia na temat literatury koreańskiej. Wisława Szymborska. Och, droga Emilio, cieszę się, że mogę z tobą porozmawiać, choć szczerze mówiąc wolałabym, żebyś nie zaczynała od tej poważnej Nagrody Nobla. Zawsze mnie to peszyło, przecież lepiej rozmawiać o czymś przyjemniejszym, na przykład o kotach. Szczerze nie mam pojęcia, jaką osobą była Wisława Szymborska, bo ona zmarła, jak ja miałem dziesięć lat, więc średnio mogę cokolwiek o niej powiedzieć, ale zgaduję, że w sieci znajdziecie głosy osób, które powiedzą wam tysiąc powodów, dla których to A I nie odzwierciedla dobrze Wisławy Szymborskiej. Ja tego nie jestem w stanie stwierdzić, sorry. Ale dobrze, wróćmy do tematu. Han Kang to zdecydowanie zasłużona laureatka. Znam jej prozę i podoba mi się sposób, w jaki pisze o ciele, bólu i relacji między człowiekiem a otaczającym go światem. Jej wegetarianka to nie tylko literackie arcydzieło, ale też odważna refleksja nad ludzką naturą, co sprawia, że czuję do niej wielki szacunek. Zastanawiam się, czy Wisława Szymborska realnie powiedziałaby coś takiego, czy to są jakby słowa, które faktycznie mogłyby paść, paść z jej ust. Dla mnie to jest takie bardzo ładne, w sensie ja wiem, że mówimy o poetce, tak? Tylko mam wrażenie, że te wypowiedzi są po prostu wyidealizowane, że tak nie mówi normalny człowiek, uznajmy. Jest w tym pewna groteska. Jest to trochę y, wpisane w definicję tej Doliny Niesamowitości. I to, myślę, widać już od tych pierwszych pytań, pierwszych odpowiedzi, że coś jest nie tak z tym tekstem. Że być może rozmawiamy o świecie zmarłych, którego enigmatyczna ektoplazma przenika nas na każdym kroku, a Wisława Szymborska wypowiada się w ten wyidealizowany sposób, ponieważ jest już osobą zmarłą i ciężko jest jej dopasować się do obecnego świata. Wegetarianka na mnie też zrobiła wielkie wrażenie, wykrzyknik. A czy pani myśli, czy myśli pani, pozwólcie, że jak się pomylę, przestawię słowa, to nie będę tego poprawiał, bo ja wiem, że powinienem umieć czytać w wieku dwudziestu dwóch lat, ale nie umiem, okej? Więc jak przekręcę słowa, to macie tekst na ekranie, widzicie wszystko, tak? No, wracając. A czy myśli pani, że Han Kang to naturalna kontynuatorka literackiej tradycji, która mogłaby czerpać inspirację z pani poezji? Czy dostrzega pani podobieństwa? Nie jestem pewna, czy ktoś chciałby czerpać inspirację z mojej poezji, Emilio. Och. Nie wiem, czy Wisława Szymborska była aż tak skromna, ale jakby... Okej, pomijmy to. Zresztą poezja to inna bestia niż proza.
Okej, to jest ciekawe zdanie. U Han Kang dostrzegam raczej bardzo osobisty, głęboki przekaz, który zanurza się w mrokach ludzkiej psychiki. Moje wiersze też próbują to robić, ale raczej z przymrużeniem oka, czasem wręcz z ironicznym uśmiechem. To zupełnie inna tonacja, ale szczerze mówiąc, gdybyśmy kiedyś miały okazję spotkać się na kawie, myślę, że mogłybyśmy trochę sobie trochę pokpić z tej całej powagi literackiego świata. Czuję, że ten tekst mnie nie zaspokaja i nie wiem, czy to jest świadomość, że mówimy o osobie nieżyjącej i to nie jest prawdziwy wywiad, czy może po prostu ten tekst jest napisany w taki sposób, że ja nie jestem w stanie tego rezonować z prawdziwą osobą, że ja już na start widzę, że to nie jest prawdziwy wywiad. Chciałabym teraz zapytać o pani osobiste doświadczenie związane z Nagrodą Nobla. Jak to było, gdy dowiedziała się pani, że zostaje laureatką? To musiało być wyjątkowe uczucie. I tutaj już jakby to jest błąd Yy... korektorski, w sensie odpowiedź jest też po- zaznaczona yy, jakby pogrubieniem i zastanawiam się właśnie dalej, czy to jest niedopatrzenie, ale podejrzewam, że nie. Podejrzewam, że to zostało wszystko wygenerowane przez A I. Natomiast mam wrażenie, że zostało wygenerowane przez strasznie głupie A I, dlatego że nawet ChatGPT w tej podstawowej wersji jest w stanie wybrać odpowiednie fragmenty, które mają być do podkreślenia, pogrubienia, które nie, więc może wybór tego A I nie był najlepszym rozwiązaniem. No i nasza Wisława odpowiada. To była prawdziwa niespodzianka. Gdy odebrałem telefon z wiadomością, że dostaję Nobla, moje pierwsze myśli nie było o poezji, literaturze czy wielkich wyróżnieniach. Pomyślałem, o rety, jak ja to przeżyję? Przecież będę musiała wyjść na scenę, powiedzieć coś mądrego, a potem jeszcze uścisnąć ręce tylu ludziom. Zawsze miałam problem z takimi oficjalnymi wydarzeniami, lubiłam działać w cieniu bez rozgłosu. Nie wiem, czy to yy, ludzie, którzy są fanami Wisławy Szymborskiej, którzy, no <laughs> jak, jakby ją znali, to już w ogóle cudnie, ale yy, ludzie, którzy realnie się orientują w postaci Wisławy Szymborskiej, napiszcie mi, czy ona faktycznie była taką osobą, bo yy, no, nie jestem przekonany, ale no w tym wywiadzie wychodzi na osobę taką okrutnie skromną, taką po prostu, że ta, taki, taki wstydzioszek się z niej robi. Nie wiem, czy realnie Wisława Szymborska była aż tak nieśmiała, czy to jest po prostu kreacja tej sztucznej inteligencji. A może Wisława Szymborska jest taka, ponieważ świat zmarłych wysysa z ludzi pewność siebie, tak bardzo powszechną wśród żyjących. Tartar wysysa z ludzi to, co w nich pyszne, co w nich hedonistyczne. Świat zmarłych sprawia, że z człowieka zostaje tylko mizerna powłoka, pozbawiona jakiegokolwiek samouwielbienia. I to dlatego Wisława tak bardzo wstydzi się samej siebie.
Rozumiem, że pani zawsze miała dystans do siebie i świata, szczególnie do wielkich ceremonii. Czy mimo tej niechęci do rozgłosu Nobel jakoś wpłynął na pani życie, zmienił coś? Co to w ogóle za kretyńskie pytanie? Ja wiem, że to prawdopodobnie zadało A I, ale hej, no nie, nie. Nobel nie zmienił w niczyim życiu absolutnie niczego. To znaczy była taka sytuacja z jednym pisarzem, który no, dostał Nobla praktycznie na łożu śmierci. Natomiast yy, no, zazwyczaj Nobel coś zmienia, tak? W życiu Olgi Tokarczuk sporo się, myślę, zmieniło. A jednak Wisława odpowiada, że na szczęście nie zmienił zbyt wiele, a jeśli już, to może bardziej w oczach innych. Po tej całej szopce noblowskiej ludzie patrzyli na mnie z większym podziwiem, ale ja, Emilio, byłam wciąż tą samą osobą, którą, która z, radość, z ogromną radością dalej robiła wyklejanki. Wyklejanki? Zresztą najważniejszy dla mnie był fakt, że mogłam nadal pisać i to po swojemu, bez nadęcia, bez wielkich słów. Chyba po to się pisze, prawda? Dla własnej przyjemności, a nie dla nagród. Pani Wisławo, mówi się, że każdy wielki pisarz ma swoje własne typy literackie, osoby, które według niego zasługują na najwyższe wyróżnienia. Czy pani miała takie osoby, które uważała za godne Nobla, może kogoś, kto jeszcze nie został wyróżniony? Och, Emilio, to pytanie to pułapka. Śmiech. Albo raczej ohohoho. Przepraszam. Wiesz, że nie przepadam za rankingami, listami, wyróżnieniami, ale skoro już pytasz, myślę, że Olga Tokarczuk to świetna literatka, mimo że jej laureatka, mimo że jej książki są zupełnie inne niż moje wiersze. Ale cenię ją za to, że odważnie pisze o świecie i ludzkiej kondycji. Co więcej, jej książki doce- doceniają na całym świecie. No, brakło podmiotu, przez to się zgubiłem. Znowu, ktoś bardziej zorientowany, napiszcie, czy Wisława Szymborska doceniała realnie Olgę Tokarczuk. Empuzjon spotkał się z niezwykle pozytywnym odbiorem na całym świecie zaledwie kilka dni po premierze angielskiego przekładu w zagranicznych mediach, między innymi Financial Times oraz New York Times Book Review, pojawiło się sporo przychylnych recenzji. New Yorker na liście najlepszych książek w tym tygodniu. Moim skromnym zdaniem Empuzjon to arcydzieło. Wow, du, du, mocne słowa. Mocne słowa jak na noblistkę. A swoją drogą wiedziałeś, że Pedro Pascal... Ten Pedro Pascal udostępnił w swoim Instagramie zdjęcia, którym trzyma w ręku książkę Olgi Tokarczuk? Tak, no. Prowadź swój pułk przez Kościół Umarłych, aż miło popatrzeć, aż, że proza Tokarczuk podoba się Amerykanom. To zdaniem się nie podoba, w sensie nie rozumiem, dlaczego Wisława Szymborska miałaby się zachwycać tym, że proza Olgi Tokarczuk podoba się Amerykanom, jakby co ją to by miało w ogóle obchodzić? No ale ja nie znam jej postaci, tak? Więc podejrzewam, że wielu ludzi na pewno ten wywiad wkurzył bardziej niż mnie. Ale pytałeś, kto powinien dostać Nobla? Hmm, bardzo żałuję, że nie dostał Philip Roth. Uważam, że zasługiwał na tę nagrodę za swoją bezkompromisową prozę. No i rzecz jasna, jestem fanką Harukiego Murakamiego. Uważam, że to tylko kwestia czasu, zanim i on zostanie doceniony. Ogólnie myślę, że dużo rzeczy w tym wywiadzie, takich faktów może być prawdziwych, bo A I bazuje po prostu na informacjach, które są w internecie, natomiast no ja nie jestem tego w stanie zweryfikować, bo musiałbym robić research większy niż do pracy licencjackiej, więc najchętniej zostawię to w waszej gestii, czy Czy to A I dobrze imituje Wisławę Szymborską? Murakami to rzeczywiście postać, która od lat pojawia się na listach typowanych do Nagrody Nobla. Co takiego jest w jego pisarstwie, co panią szczególnie ujmuje? Jego zdolność do opisywania rzeczywistości, która balansuje na granicy między snem a jawą, to coś, co mnie fascynuje. Tak jak moje wiersze bywają ironiczne i lekko odrealnione, tak jego proza potrafi przenieść czytelnika w światy, które wydają się znajome, a jednocześnie niepokojąco inne. To intrygujące połączenie, które trudno zdefiniować, a które przyciąga jak magnes. Czytałem dwie książki Murakamiego i chyba się zgodzę. Jest całkiem fajny, przynajmniej dla mnie. Pani Wisławo, na koniec chciałbym zadać pytanie, które pewnie nieraz panią rozbawiło. Jak to jest być uważaną za jeden z największych literackich talentów dwudziestego wieku? Czy czuła się pani kiedykolwiek przytłoczona tą odpowiedzialnością? Och, odpowiedzialność, takie poważne słowo, nieprawdaż? Śmiech. Nigdy nie myślałam o sobie jako o, jakim, jako o kimś wyjątkowym. Czasami mam wrażenie, że żyję w jakimś literackim teatrze absurdu, gdzie nagle wszyscy zaczynają mnie traktować poważnie, a ja przecież pisałam wiersz o prozaicznych, zwykłych sprawach. Jeśli mam być szczera, to do dziś nie rozumiem, jak mogłam się znaleźć w takim elitarnym gronie. Może to jakiś błąd systemu? Śmiech. Myślę, że to raczej dowód na pani niezwykły talent, choć pani skromność jest wręcz rozbrajająca. To prawda, dalej nie mogę tego przeboleć, że ona jest aż tak skromna. Serio, nie ma chyba osób aż tak skromnych, chyba że Wisława taka była. Na koniec, co doradziłaby pani młodym twórcom, którzy dopiero zaczynają swoją literacką przygodę? Czy Nobel to coś, o czym powinni marzyć? O, to ja, to może y, mi coś powie y, Wisława fajnego. Nobel? Emilio, jeśli mogę coś doradzić, to żeby nie pisali dla Nobla. Pisanie powinno być frajdą, przyjemnością, tak zabawa słowami, które sami tworzymy. Nobel to miły dodatek, ale nie cel sam w sobie. Prawdziwą radość przynosi pisanie dla samego pisania, żeby oddać to, co w nas siedzi, żeby opowiedzieć coś ważnego, coś, co nie pozwala nam zasnąć bez nam. A jeśli mogę dać jeszcze jedną radę, to nie traktujcie siebie zbyt poważnie, wykrzyknik. W końcu literaturę tworzą ludzie, a ludzie są pełni wad, paradoksów i sprzeczności. Z dystansem żyje się lżej, a pisanie staje się przyjemniejsze, kto wie. Wtedy, może wtedy nawet Nobel sam się przydarzy. Opublikowano za zgodą Michała Rusinka w Prezesa Fundacji imienia Wisławy Szymborskiej. Wszystkie treści na tej stronie zostały wygenerowane przy wsparciu sztucznej inteligencji. Jest to część radiowego projektu badawczego nad wykorzystaniem A I w kulturze i mediach. A więc zmarli przemówili do nas. Dzięki temu wywiadowi możemy się dowiedzieć, co Wisława Szymborska sądzi o dzisiejszych czasach, o dzisiejszych pisarzach. Duch Wisławy jest teraz... Dobra. Starczy tego teatrzyku. Starczy tego teatrzyku, powiedziało polskie społeczeństwo. I może mieli rację. Ja po przeczytaniu tego tekstu mam wrażenie takie. Jest to równie groteskowe jak mój kabarecik z czerwonym światłem, bluzą i koszulką z Anatomii Park, którą założyłem, bo jest czarna i ma na sobie kości i flaki. Ten wywiad jest po prostu groteskowy, okej?
Widać od razu, że to nie jest realna postać, widać, że to nie jest normalny wywiad i widać, że Wisława Szymborska, jak bardzo nie przypominałaby samej siebie w tym wywiadzie, no to widać, że te odpowiedzi są po prostu stricte wyidealizowane. Nie wiem, czy kiedykolwiek oglądaliście jakikolwiek wywiad, ale ci ludzie nie mówią jak roboty. No właśnie, ci ludzie nie mówią jak roboty. Ludzie się zacinają, ludzie często nie wiedzą, co powiedzieć. Ludzie starają się wyrazić swoje myśli w jakiś taki sposób bardziej prozatorski. No ja wiem, że Wisława Szymborska jest poetką i to porównanie trochę się gryzie, ale no nie uważam, żeby wypowiadała się w wywiadzie aż tak poetycko. Come on, to jest tylko wywiad. Natomiast w kwestii etycznej to uważam, że ten eksperyment na pewno był ciekawy. To nie można jakby odjąć temu, że realnie było to ciekawe. Osobiście nie wiedziałem, że można zrobić coś takiego i kiedy zobaczyłem nagłówek, że wywiad z Wisławą Szymborską o nowej noblistce, to miałem takie, ej, zaraz. Zaraz, przecież Wisławy Szymborskiej nie ma już na tym świecie. Jakim cudem zrobiliście z nią wywiad? I jak zobaczyłem, o co chodzi, to miałem takie, aha, co? Czy to jest zła rzecz, robienie tego typu wywiadów? Co prawda, no, prezes fundacji się zgodził, nie wiem jak rodzina. Nie uważam, żeby to była jakaś dobra praktyka. Nie uważam, żeby to powinno trafiać tak o do mediów, bo obecnie jest bardzo duża dyskusja o tym, z której tak naprawdę nic nie wynika i która w dużej mierze po prostu spowoduje falę hejtu na to radio, tak? No nie ukrywajmy, już ta fala hejtu jest. Ja nie zamierzam absolutnie ich bronić. Uważam, że no było to trochę niepotrzebne. Przyznajcie, że żyjemy w czasach deepfake'u, żyjemy w czasach yy, właśnie kiedy ta sztuczna inteligencja jest coraz częściej wykorzystywana do tego, żeby oszukiwać ludzi, żeby tworzyć nie tylko memy, ale też potencjalnie szkodliwe filmiki, potencjalnie szkodliwe treści. No i jeżeli my będziemy kłaść nasze starania na rozwój takich rzeczy, jeżeli taka Szymborska na przykład będzie się pojawiała w wersji A I, no to za, może nie jutro, nie? Może nie za pięć dni, ale za kilkanaście, za kilkadziesiąt lat przyszłe pokolenia mogą mieć na przykład problem, żeby odróżnić prawdziwy tekst Wisławy Szymborskiej od tekstu, który napisze A I na podstawie stylu pisarskiego Wisławy Szymborskiej.
I to już jest poważna sprawa. Poza tym ja wiem, że Wisława sama w sobie nie może się poskarżyć, ale no jest to temat, który nie każdemu po prostu przypadnie do gustu. I trzeba być naprawdę ostrożnym z robieniem takich rzeczy. Bo tutaj wchodzi już na przykład kwestia szacunku do tej osoby. Kwestia tego, co ta osoba po sobie pozostawiła, jak my tę osobę wspominamy. I jeżeli będziemy tworzyć właśnie treści, które z użyciem sztucznej inteligencji mają tworzyć jakieś wypowiedzi tej osoby, które nigdy nie powstały, no to nie wydaje mi się, żeby to była dobra praktyka pamiętania o zmarłych, wiecie? Nie wydaje mi się, żeby to szło w dobrą stronę. To raczej jest w stronę tej halloweenowej groteski, niż tego przepełnionego szacunkiem wszystkich świętych. I owszem, ktoś może powiedzieć, a gdyby Wisława żyła, to by się na pewno z tego śmiała. Może i by się śmiała, nie wiemy tego. Wiemy natomiast to, że no, nie opędzimy się od tego. Skoro ludzie mają już w swoich rękach narzędzie, które jest w stanie tworzyć takie treści, to prędzej czy później, z większymi kontrowersjami czy mniejszymi, będą powstawać o wiele gorsze rzeczy. Będą powstawać chociażby dokończenia niedokończonych dzieł autorów, albo kolejne części opowiadań, powieści, których autor nie zdążył zrealizować albo nie chciał zrealizować. Oczywiście wybiegam tu w przyszłość, ale uważam, że powinniśmy postawić pewną granicę pomiędzy używaniem A I, pomiędzy eksperymentem, pomiędzy kreatywnymi treściami, kreatywną zabawą, yy, słowem, zabawą koncepcją, a szacunkiem do ludzi słowa, do poetów, do pisarzy, do kogokolwiek tak naprawdę. Bo jeżeli pokazujemy, że ta Wisława Szymborska, którą znaliśmy, którą kochaliśmy, może być łatwo zastąpiona A I, no to pokazujemy jednocześnie, że każdy z nas może być zastąpiony A I. A przecież czym jest A I? A I jest niczym innym jak algorytmem, jak pewnego rodzaju programem, który analizując dostępne w internecie dane jest w stanie odpowiadać w danym stylu, poruszać pewne kwestie i korzystać z informacji, które po prostu posiada. Więc tak naprawdę za pomocą A I możemy wygenerować dowolną treść. A w miarę, jeżeli będziemy rozwijać tę technologię, no to będziemy mogli generować coraz to bardziej przypominające oryginał treści. I tu już pojawia się pewne niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo tego deepfake'u, I niebezpieczeństwo tego, że za parę lat realnie możemy mieć problem z rozróżnieniem treści. I mówię to jako osoba z tego nieszczęsnego pokolenia Z, która powinna jak najbardziej orientować się w kwestii technologii i w kwestii chociażby sztucznej inteligencji. A jednak dalej uważam, że powinna być gdzieś postawiona ta granica. Tym bardziej jeżeli mówimy o kwestii osób zmarłych, osób znanych publicznie i osób, które zapisały się w historii także Polski. Bo Wisława Szymborska jest jedną z nielicznych osób w Polsce, które dostały lit- literacką, ale w ogóle Nagrodę Nobla, tak? Grono polskich noblistów nie jest wcale takie ogromne. Jeżeli miałbym to jakoś podsumować, każdy eksperyment niesie ze sobą to ryzyko, że no nie wyjdzie. Ciężko powiedzieć mi, czy ten eksperyment wyszedł, jaki był cel właściwie tego eksperymentu. Czy celem tego eksperymentu było samo przeprowadzenie go i sprawdzenie reakcji ludzi? Jeżeli tak, to myślę, że udał się w stu procentach. Moi drodzy, życzę wam mm, spokojnego przeżywania Święta Zmarłych. Yy, tak, żebyście trochę odpoczęli od tej codziennej groteski, od tego codziennego pędu, który często nie pozwala na jakąś głębszą refleksję i zastanowili się też nad tym, jak chcemy postrzegać literaturę. Czy chcemy ją postrzegać jako piękną historię, którą budują dziesiątki pokoleń przemijających po sobie i budujących razem coraz to lepsze, coraz to ciekawsze, wznioślejsze dzieła? Czy chcemy tworzyć okropny pastisz, okropną groteskę i w ten sposób, w sposób tego technologicznego delirium zacierać coraz bardziej pamięć o wielkich ludziach, o ludziach literatury, bo od niewinnego eksperymentu do deepfake'u, do wykorzystania A I w ten zły sposób, do wręcz manipulacji, naprawdę nie jest wcale aż tak daleka droga. Niech moc będzie z wami i dajcie znać, czy, czy jak mówię w ten sposób, to macie skojarzenia z jakąś fajną, horrorową serią. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Słodkich snów. Cześć!